Pelargonie w ogólnym mniemaniu są uważane jako te jednoroczne, ale nie każdy wie, że mogą być również z nami przez wiele, wiele lat i w ten sposób traktowane są jako rośliny wieloletnie. O ile oczywiście postaramy się spełnić kilka warunków. Jeśli te pelargonie będziemy chcieli przechować do kolejnego sezonu, no to z pewnością musi być to pomieszczenie, w którym one będą się znajdowały, z temperaturą powyżej zera, bo tylko w takiej temperaturze są w stanie przetrwać do kolejnego sezonu. A ja u siebie w ogrodzie z tych roślin doniczkowych posiadam wyłącznie te dwa egzemplarze pelargonii. Chyba z sentymentu są one u mnie już od wielu, wielu lat. Ta tutaj pelargonia wielkokwiatowa po prawej stronie jest ze mną już prawie od piętnastu lat, a ta bluszczolistna od około ośmiu lat. I każdego roku kwitną bardzo obficie. Tyle, że ja zabieram te pelargonie przed pierwszymi większymi przymrozkami do pomieszczenia, w którym mają spędzić właśnie zimę. I tam w takich warunkach też, o których też opowiem Wam za chwilę, czują się one najlepiej i tylko w ten sposób są w stanie przetrwać do kolejnego sezonu. Tutaj mamy pelargonię bluszczolistną, tę o czerwonych, pustych kwiatach, która jest najbardziej chyba popularna w naszym kraju. I ona została już skrócona o mniej więcej siedemdziesiąt procent. Wygląda teraz troszkę jak taki przysłowiowy, e, zbity pies. Nie wygląda zbyt atrakcyjnie, no ale to jest właśnie już ta pora roku. Zatem ja, ja ją jeszcze skrócę mniej więcej o około dziesięć procent, tak aby łatwiej było mi ją po prostu trzymać w miejscu, do którego trafi. Cięcie zostało zakończone, a teraz należy te suche liście, przynajmniej w miarę możliwości, je usunąć po prostu, żeby one nie stwarzały ryzyka, mm, powstania różnych chorób grzybowych. No i przy okazji też należy patrzeć, czy ta pelargonia nie ma jakichś szkodników, typu chociażby mszyce, e, wciernastki lub też inne szkodniki, które mogłyby po prostu pelargonii zaszkodzić. I tak mniej więcej powinna wyglądać pelargonia prawidłowo przycięta i prawidłowo przygotowania do, przygotowana do zimowania. Przy okazji też staram się na bieżąco usuwać takie zeschłe pędy, które pojawiły się w trakcie sezonu, bo one już będą bezużyteczne dla danej rośliny. I jeśli chodzi o pelargonię bluszczolistną, to zimowanie najlepsze dla niej jest w temperaturze od sześciu do dziesięciu stopni. Miejsce najlepiej, żeby było jasne, widne, ale Należy zadbać o to, żeby właśnie temperatura nie spadała poniżej zera, bo wtedy dojdzie do przemrożenia takiej pelargonii. I jeśli chodzi o nawadnianie w trakcie tego sezonu zimowania, to powinno być ono dosyć skąpe, ale nie możemy też dopuszczać do przesuszenia rośliny, bo jeśli byśmy ją przesuszyli, no to wiadomo, już z rośliny będzie trudno odratować, ale też nie możemy jej przelać, bo korzenie będą zagniwały. Wiadomo, jak roślina w trakcie zimy nie ma zapotrzebowania na wodę, no to też tej wody nie będzie zużywać i korzenie mogą nam niestety zagniwać, czyli musimy bacznie obserwować stan po prostu nawodnienia ziemi wokół pelargonii. I pelargonii też nie nawozimy, przynajmniej do marca, a w marcu możemy przenieść do miejsca cieplejszego i jaśniejszego i wtedy też pelargonia będzie wypuszczała więcej nowych pędów, bo gdybyśmy ją teraz umieścili w takim ciepłym, jasnym stanowisku, no to ona by wypuszczała masę takich bladych pędów, które by roślinę tylko osłabiały. Wiosną też pelargonię możemy przesadzić do lepszej ziemi, to znaczy wyjmujemy całą roślinę z tej doniczki i zmieniamy przynajmniej częściowo wokół jej korzeni tę ziemię na lepszą, ale jeśli też no, nie zdążymy albo po prostu uznamy to za bezsensowne, no to zawsze możemy po prostu tylko nawozić te pelargonie i to też w jakimś stopniu wystarczy. Z pelargonią wielkokwiatową robimy bardzo podobnie. Skracamy ją w zależności od naszych upodobań. Ja to robię mniej więcej o około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent w stosunku do tego, co dana roślina przedstawia na ten moment. W tym przypadku po przycięciu również staram się usuwać wszystkie zeschnięte i chore liście. Natomiast jeśli po przycięciu mamy takie zdrowe, jednoroczne pędy, to możemy je wykorzystać jako sadzonki, które możemy bardzo fajnie i łatwo ukorzenić, chociażby w wodzie albo w ziemi takiej uniwersalnej, zmieszanej z piaskiem. I taką sadzonkę możemy nawet już teraz zacząć ukorzeniać na parapecie okiennym. Pelargonie wielkolistne to bardzo ym, łatwe do rozmnażania rośliny. Również i ta pelargonia jest już gotowa do zimowania, a temperatura zimowania powinna być dla tej pelargonii podobna albo nawet troszkę wyższa. Pamiętajmy również o tym, aby patrzeć na, zważać właśnie na warunki glebowe, to znaczy nawodnienie podczas zimy, aby nie przelać ani też nie przesuszyć rośliny.
I nawożenie rozpoczynamy również w marcu. I w marcu też przekładamy taką roślinę do cieplejszego i jaśniejszego miejsca, bo jeśli będzie za ciepło, to roślina będzie znowu zbyt szybko wypuszczać pędy, które będą słabe i wiotkie i nie będą roślinie w niczym pomagać. Natomiast bardzo też dobrym pomysłem jest, aby z, aby z takich sadzonek, które przedtem pokazywałem, takich gałązek właśnie, zrobić nowe sadzonki chociażby w takich miejscach, które są już tutaj puste tam z tyłu, żeby jeszcze roślinę bardziej zagęścić. I pamiętajmy też o tym, aby zimą zwracać szczególną uwagę właśnie na pelargonie, ponieważ one zimą mogą być atakowane przez różnego rodzaju szkodniki. Jeśli takie szkodniki, głównie mszyce, się pojawią, no to wtedy należy taką roślinę opryskiwać specjalnym preparatem, bo jeśli mszyce by się rozpanoszyły, to pelargonia będzie bardzo słaba i wiosną może być z nią e, różnie. Natomiast jeśli nie chce Wam się bawić w takie przechowywanie pelargonii, albo też nie macie miejsca, no to oczywiście możecie taką pelargonię jesienią wyrzucić i wiosną kupić nową. To jest oczywiście tylko taka metoda, która może albo nie musi komuś się przydać. Ta moja sprawdzona metoda.